Dzień dobry, nazywam się Marcin Wolski, jestem dyrektorem operacyjnym firmy Asco. Za chwilę opowiem Państwu o naszym biznesie. Produkcja naszej firmy opiera się na trzech głównych gałęziach. Są to urządzenia dźwigowe, czyli maszyny, które widać za mną. Jest to przemysł kolejowy oraz przemysł kontenerów. Maszyna, którą widać za mną, jest to maszyna serwisowa. Jej przeznaczeniem jest możliwość czyszczenia i serwisowania elewacji najwyższych wieżowców na świecie. Do dwudziestu metrów wysięgu pionowego i nawet do trzydziestu sześciu metrów wysięgu poziomego. Maszyna jest w całości budowana w naszej firmie, łącznie z elementami przygotowania technologii. Elementy zakupowe otrzymujemy od naszego głównego klienta, natomiast maszynę całą składamy, uruchamiamy, wykonujemy testy z klientem. Następnie maszyna jest demontowana i wysyłana transportem również morskim do różnych krajów świata. Średnio produkujemy około dziesięć do piętnastu maszyn mniejszych, natomiast jeżeli chodzi o maszyny tej wielkości, potrafimy wyprodukować między dziesięć a dwanaście maszyn rocznie. Kolejną branżę, w którą firma Asco mocno zainwestowała, jest branża kolejowa. Współpracujemy z największymi producentami światowymi. Firma Alstom, firma Bombardier, firma Stadler. Co roku podnosimy jakość naszych wyrobów, dostosowując się do najwyższych wymagań tych firm. Kolejną branżą jest branża kontenerów. Jesteśmy producentem kontenerów zarówno kogeneracyjnych, jak i kontenerów produkujących tylko energię elektryczną. Jeśli chodzi o branżę kolejową, produkujemy zarówno małe komponenty, tak zwane fitting parts, jak również całe podzespoły, na przykład dachy, wręgi, czyli części przedziałów, całe podwozia, całe podłogi. Części zarówno wykonane ze stali czarnej, z aluminium, z nierdzewki, malowane, cynkowane w pełnym zakresie procesów technologicznych.
Jeśli chodzi o kontenery kogeneracyjne, jest to specjalny typ zabudów. Pozwalają one spalać zarówno paliwo standardowe, takie jak olej napędowy, ale także gaz i biogaz. Poza produkcją energii elektrycznej dostarczają także parę oraz ciepło do zasilania pozostałych instalacji w zakładach przemysłowych. Wszędzie tam, gdzie ciągłość dostawy energii jest bardzo ważna. Dodatkowo, ze względu na możliwość spalania gazu i biogazu, mają zastosowanie wszelkiego rodzaju oczyszczalniach ścieków lub zakładach, gdzie produktem ubocznym jest biogaz, który w naturalny sposób można zużyć do produkcji energii elektrycznej. Produkcja biogazu i sprzedaż energii z niego jest w chwili obecnej bardzo popularne ze względu na to, że taka produkcja jest dofinansowana z funduszy rządowych oraz unijnych. Jedną z nowoczesnych technologii, którą wdrożyliśmy, jest zastąpienie stali o standardowej wytrzymałości dwa trzy pięć pięć stalami o wysokiej wytrzymałości. Przykładem jest dźwig, który stoi za nami. Została tu użyta konstrukcja polegająca na spawaniu dwóch ceowników ze stali siedemset o długości dwunastu metrów. Zastosowanie stali wysoko wytrzymałych pozwala nam na odchudzenie konstrukcji. Stale te, ze względu na swoją wytrzymałość, e, posiadają mniejsze przekroje, dzięki temu możemy obniżyć koszt maszyny. Przede wszystkim lokalizacja w pobliżu autostrady pozwala na sprawne realizowanie transportów, zarówno dostawy materiałów, jak i wysyłki do klientów w całej Europie. Dodatkowo dzięki temu, że powstał nowy most, pracownicy zwrócili uwagę na to, że czas dojazdu do pracy znacznie się skrócił.